Kurwa, spadaj!
No to co piszesz, że w zadzie?
Ej, Wojtek, i co jako konsternacja?
Bo ja to nagrywam już.
Ja napisałem, ja napisałem seks dzisiaj, a Aga w zadzie, no.
Ja też! No nie!
Witamy was w Lethal Company w kolejnym odcinku. Jest Agnieszka i Tomek.
Jesteśmy intro
Boisze!
<laughs> Ja nie wiem.
Co jest?
Nie wiem. Słuchajcie, yy, ogar...
w zadzie.
A, co tu piszesz?
<laughs> Zamawiam nam trzy latareczki.
To Wojtek, to twoja mina. Patrzysz i takie yy, <laughs> okej. Nie się fajnie jest całe życie z wariatami.
Myślałem, że w zadzie. Całe życie.
Nie. Co w zasadzie? Ty weź przestań.
Oh my
Aga, a jak się mierzy wysokość konia?
Co tam?
gosh.
<laughs> Od kopyta.
<laughs> Gdzie w wodzie?
<laughs> Czy u ciebie to w zwodzie, a mi od kopyta.
Dobra, wybieramy mapkę.
<laughs> A, może być
Idziemy na ofensa dzisiaj.
<laughs>
offense. Aga też jest, Aga też jest taka offense dzisiaj.
Ej, co ty tak piszesz ty, budowlańcu?
Kto?
Ty.
No ja czekam, aż Wojtek powie z tobą dalszą kwestię.
Ech.
Czekaj. Wojtek, musisz poczekać.
Dobra, także, także moi drodzy, ja wam oczywiście przypominam zawsze standardowo o łapkach, komentarzach, subskrypcjach. Wpadajcie też na social media. I Agnieszko, gdzie? G dwa. Indeed. Aha, Indeed subskrybujcie Tomek dziewięćdziesiąt. Znaczy Indeed, resztę nie trzeba.
Trzeba, trzeba!
Ty wiesz co, Tomek?
Docencie mnie! Ja tu content robię,
Aga, zostaw,
Tańczył.
ja tu content robię!
Aga, zostaw latarkę, bo będą nowe.
No, zostaw latarkę.
Ja popieprzę za tym chłopiem, kurwa. Aha, musi być tu, dobrze, tu pasuje też, no no.
To nie ma mokro?
Ty!
Co?
Wojtek!
Co?
Ja znowu mam tu te, tu, tu, tu w tym
Tak.
No to się badży.
miejscu wisi mi ten.
Zeskanujesz, Tomek?
A czekaj, mogę się
Co zeskanuję?
Anetę?
przebrać. Nie.
A niby jak?
Bierę.
Dobra, ja to zrobię.
Hmm.
Gdzie jest łopata?
Przebrała się.
Czekajcie, idę zeskanować.
Patrzcie, przebrała się.
Weź sobie, Aguś. Uuu, ja też.
Oka. Gdzie? A ty to, to ty! Czemu jak Wojtek wyglądasz?
To ja. Nie wiem. Tam był szkieleton. Czekaj, zacznę.
Gdzie ta teklica?
tysiąc dwieście czterdzieści itemów jest.
A to jest tylko Luigi.
O, o, to, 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 to weź, no, no, no. Jest czerwony.
Dobra, chodźcie, lecimy.
Wojtek, a umiesz tak? Patrz, Wojtek.
Ten, w sensie?
Na dwa, na dwa palce tej.
No, double fuck.
<laughs> Na dwa palce, kurwa!
No, na dwa palce.
<laughs> Palce, kurwa! Kurwa!
Chcesz, to masz.
Chodź.
Ech.
Jak ała? Ty od kiedy ała?
No cicho.
<laughs> Cicho.
Bo mnie brzuch boli. To już mnie brzuch boli.
O.
Chce ktoś z łopaty?
Tak, tak, tak daleko nie
Chce ktoś z łopaty oberwać?
Łopaty.
sięga, maga.
Tomek, shut up.
<laughs>
Shut up to shut up, shut up, shut up to shut up, shut up.
Shut up. O Boże.
Ja mam latarę? Mam.
No latarki nowe przecież.
O, ale brzuch boli. Jak?
Aha, aha, very funny.
Not funny. At all. At all. O, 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 o.
To jedno na lewo.
Nie wchodziłbym, Tomek, tam, na twoim miejscu.
Czemu? Dlaczego? Jeszcze nic nie ma.
No okej.
Co tam jest?
A co by tu miało być?
Co tam jest?
Wiesz co? Ty się spicza.
Co?
Wariat nie powiedział, że tam jest pukawka. Co tu jest? Aha. Ale tak nie chciałem od razu tego prącia znaleźć. Gdzie byście poszli?
I co, poszliście?
Halo?
No jestem za tobą, Deklu.
A, okej.
Kurwa!
Tomek?
Żyję. Ale mnie trasło.
<laughs>
Tam dalej jest prącie, tam dalej tylko jest prącie.
To nie dobrze. Mówisz?
Czemu ty cały czas mówisz o jakimś dziwnym Tomku?
Ale tu są jeszcze butelki.
A, to flaszek nie widziałem.
No dobra, ale to wiemy, gdzie jest ten, więc na spokojnie. Może to działko tu jest.
Pa, a ta od razu do prącia poleciała. Wracaj jeszcze, Aga.
To! Jestem za tobą!
A!
No właśnie, ja też tak.
No to będziemy mieli problem.
Znaczy, można by to szybko przelecieć.
Taki problem to nie problem.
Przelecimy to szybko? Próbuj, Aga, bo już dostałem.
Nie, czekaj, bo to... Tak, bo tam są dwa.
A to, to nie...
To trzeba od tego, od tyłu tego wziąć. Tu, tu, tu Tomek. Chodź tu, tu. Od tyłu trzeba na lewo. Tylko uważaj! Tomek?
Żyję.
No, Wyjdź.
Co to? Co to było?
No Tomek umarł.
Pie... <laughs> Mówi.
Musisz tu, musisz tu przyjść, bo ja nie wezmę jego rzeczy wszystkich. Nie, Aga!
To.
No chodź tu szybko.
O! No poczekaj, no strzelało od ciu...
Dawaj, dawaj, go, go, go!
Aha, zamknął to drzwi nie zamknął.
Były jego butelki zostały. Ja mam jego latarkę.
<laughs> Żyje.
Ale jego zwłoki też trzeba zabrać. Czekaj, może tu będzie jakiś y, ten.
Co to było?
Nie,
Wojtek?
No to niosę Tomka do wana.
No. Y, o ku... A! A! Wojtek, nie, jesteśmy... A! Wojtek, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu,
<laughs>
no idę!
chodź tu!
Czekaj, biegnę!
Moje ciało weź.
Co?
Wojtek, nie otwieraj tych drzwi, bo tam jest ten, co trzeba na niego patrzeć.
Ciało weź.
Jak są zamknięte, to nie wejdzie. Kurwa. Przepraszam.
Ja kijowo.
Weź moje ciało. Nie butelki, ciało.
Musimy znaleźć wyjście ewakuacyjne, może tu będzie.
O kurwa, wesz, wszedł, weszło, weszło! Wojtek!
<laughs> Ona zaraz wejdzie w działko.
Weszło!
No, trzeba Tomka zabrać. Patrzcie na niego, patrzcie na niego cały czas. Ja nie wezmę Tomka. Dobra, zostawiam klucz.
Wojtek!
Uuu.
Co to?
Dobra, idź, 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 idź do tyłu.
Aga,
Musimy się
Szukaj.
tylko działko.
zamieniać. Czekaj, my musimy...
Nie, spokojnie.
Co to?
Patrzcie na niego, patrzcie na niego.
Uważaj na działko.
Ja?
Tak. Czekaj, ja muszę, może tu będzie gdzieś wyjście
Boże, nie!
ewakuacyjne.
Dlaczego on?
Czy Wojtek zna... A to...
Szlak.
To chyba nie ma wyjścia. My żeśmy wysz...
Nie wiem.
przeszli, przyszli.
Dobra, wiesz co? Ja tu na razie Tomka zostawię. Ty się, Aga, musisz na niego cały czas patrzeć.
Wojtek, to jest presja.
Hm.
Ja wiem, ale patrzcie, ja poszukam wyjścia.
No pomóż.
Metal tam był.
On ci nic nie zrobi, jeżeli, wiesz, będziesz się patrzeć, nie?
Aga, bez odgłosów.
Kuźwa, no nie ma tu wyjścia ewakuacyjnego, naprawdę.
Co ty piszesz?
Jest.
Co za... Dyklica! A czy chociaż się odciszę?
Wojtek.
Mam wyjście, jak... Mam wyjście.
Jesteś dyklicą!
Napisałam mu list.
Weź te butelki, idź.
Nie, Wojtek, nie mogę iść.
Ja patrzę się na niego.
Patrzysz? Patrz, co piszę. Patrz.
Widzę. Aga, ale czas, czas.
Co? Mogę iść? Dobra, już, czekaj.
Na wprost.
Mogę, czekaj, gdzie tu?
Tak.
Wojtek. Gdzie?
Patrzcie na niego na chwilę. Patrzysz się?
Chyba jo.
Yy.
Czekaj.
Patrzcie, patrzcie, bo ja yy, na dół.
Na dół?
Idź, idź, patrzę się na niego.
Idzie teraz?
Tu? Co to?
No bo on się tu...
Czekaj. Ty, gdzie Wojtek?
Aga, ty nie...
Gdzie?
Dobra, yy, patrzcie na niego, patrzcie na niego.
Tu, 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 czekaj. Poszłam, poszłam tu.
Patrzcie na niego.
Ej, Wojtek, tam na lewo widzę.
Patrzcie, patrz, wiem, patrzcie.
No widzę.
<laughs>
Boże, nie, Wojtek, nie chcę też, żebyś tak mi mówił.
Patrzcie.
Patrzę się, kurwa!
Dobra, tu jest.
Popieprzy mnie z nim. Mi presję daje.
To jest zabawne.
Idziesz w lewo. Patrzę się, pa, patrzę się na, patrzę się na niego, odwróć się w lewo.
Masz, chcesz moje butle?
Idziesz na wprost tam i na samym końcu skręcasz w prawo.
Tu? No.
Tam, tam jest przejście, tylko trzeba przeskoczyć.
W lewo.
Czekaj, a bierzemy to?
To dobrze by było.
Tu. Tu trzeba wszystko... Nie. Ja to już po mnie. Ameno, to jest jeszcze krzywe.
Poprzenoś, poprzenoś na spokojnie wszystko na drugą stronę z tych wszystkich rzeczy.
Wojtek, ja spadnę.
Nie spadł. To wiesz co, to patrzcie na, patrzcie na niego, ja to poprzenoszę.
Krzyw... Wojtek, teraz już skoczyłam!
To nie kombinuj, nie kombinuj, bo spadniesz.
Aha. To...
Dobra, Wojtek.
No
Ja nie...
A, czemu ona mnie nie słyszy?
We... Ja...
Aga, decyduj się!
Nie wrócę, czekaj!
Przeszła? No chyba sobie jaja robi.
<laughs> Chyba sobie ja robi.
Mówiłam, że po tym krzywym ja nie dam rady.
Ale jak on tyłem skoczy?
Tego nie zrobię.
Ale myślę, nie skoczyłam. Ej, wiedziałam, ja po tym krzywym to za cholery nie umiem.
Cholera, no.
Co tam?
Najgorsze jest to, że ich się nie da zabić.
A wal w niego.
Gdzie go
O, powalone.
Mm, tak myślałem.
<laughs> Wojtek,
Powalone.
Ech.
następnym razem ty idziesz po krzywym, ja nie umiem.
No dlatego ja, ja mówiłem, żebyś nie skakała.
Jak już skoczy?
No ja wiem.
Nie, powiedziałeś skocz,
Ale to już skoczyła.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
przenieś, a ja już skoczyłam, już nie mogłam wrócić, bo krzywy był. Pizdu z tym kuźwa klatkiem.
No on jest trudny, ale byśmy to zrobili.
O, ale że Tomek.
A mnie ta... Ja nie wiedziałem, że ta broń tam za drzwiami jeszcze mi łapie.
Tylko wtedy...
A ty.
No łapie, bo to trzeba od razu, jak tylko jest broń, to trzeba od razu na bok, Tomek.
A ja już miałem dupę traśniętą i to mnie tam dobiło.
Ale żeśmy stracili. Mamy pięć... Matko, ile żeśmy stracili.
Wszystko?
No sporo.
Yy, fuj.
Eee, dobra, Assurance. Nie ma innego wyjścia.
Latarki straciliśmy.
Już wolałabym... Pająka bym wolała niż kuźwa tego, tego, tego pana.
Wiem.
Następnym razem, Wojtek, ty idziesz, a ja zostaję jako przynęta. Bo ja potrafię to spieprzyć.
Okej.
<laughs>
Kuźwa, po tym siwym. A ty Tomek się sobie zaśmiał, bo ja napisałam na kartce zostaw.
Ja tak patrzę, Aga, a ona, zostaw mnie.
<laughs> Ja widziałem.
Ale bardziej mi się podobało.
Przerwało.
Aga, ale się patrz na niego. No przecież na niego patrzę!
No bo Wojtek no i mnie stresował.
tysiąc pięćset dwadzieścia trzy itemy.
I, i, i im bardziej mówił, że patrzę na niego, to ja myślałam, że nie patrzę.
<laughs>
To nie widziałaś, czy patrzysz?
No, to stresujesz. Nie.
Gdzie to jest przejście? O, tędy.
What?
What? What, what?
O Boże, to było straszne.
Zamówiłeś nowe?
Tak.
Aga, stare, chodź odnieś.
Nie, już mi się nie chce.
No to i tak trzeba będzie działać.
Aha.
Aha, aha. Gdzie jest dla mnie?
Tutaj.
Tutaj.
To znaczy gdzie?
No tu.
No robię ci tu wypadły, patrz.
Wojtkowi wypadło. Dobra.
<laughs>
Hm.
A.
Wypadają z majtek.
No Boże, ale on był okropny ten.
O, patrz, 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 Aga, patrz, patrz, patrz.
Co robi?
Wiesz co napisał?
To.
Fuck off.
O! Fuck off!
Fuck off.
Nie fuck off, tylko fuck off.
Fuck off, yeah.
Fuck off.
Off.
Fuck off.
Fuck. Mina, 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 mina. Żartowałem.
Ty deklu.
Weź. Ja nie gram. A, ja nie gram z wami.
Ja to słyszę już wiesz ile lat? A? Wsysła. Jak makaron. A flaszek nie widziała, co? Ty zmy zmyłaś makijaż?
Co?
Wojtek? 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 Mogę ją wziąć? Wojtek? Kuźwa. Sededła. Było kuźwa. Masz, masz. Makijaż chciałaś. Wojtek? Wojtek? Noż kurwa! Wojtek. A teraz kij wie, co będzie robiło, to coś tam... Wojtek? Popierdoli mnie w tej grze. Wojtek.
Co?
Aga coś zrobiła.
Co zrobiła?
Założyła ten, ściągła makijaż, założyła jakąś maskę na ryj. Jej ciało wyleciało, ale jakieś inne stoi.
Nie gadaj!
To coś, to coś robi?
Serio? Bo to jest mimik, on nas zabije, jeżeli nas spotka.
Znaczy mi nic nie robił, a widziałem go.
No bo na razie nic nie robi, ale on zabija.
Nie wiem, czy tam jeszcze jest.
Ale pamiętaj, że mimik może wejść do wana razem z nami.
Ty, rusza się. Wojtek? Kurwa. Wojtek?
No weź rzeczy i do wana szybko, Agę weź też.
No jeszcze ją weź, no. Od kiedy to sprzęt A G D się wnosi, no?
<laughs> Czemu ona tą maskę założyła?
Nie wiem. Mówiłem jej, że bez makijażu też jest ładna.
To dokładnie w ten sposób właśnie działa, że jak się założy, to jest koniec.
No, no to...
Dlatego raczej już odlatujemy stąd, bo nas mimik zeżre.
Super.
Znaczy wiesz, dobrze, że przynajmniej jej truchło wniesiemy, nie?
Znaczy mam truchło, mam, mam klucz, mam dwa itemy.
No ja tam też kilka więcej itemów nawet znalazłem, no ale...
A będziemy w, w dupie z tą kłodą.
Kłotą.
Klotą.
Kłota.
Kłota. Ale i latarki nie podniosłem.
A gdzie ona umarła?
Na samym początku. Tylko ten, ten mimik tam stoi. Damy radę?
Znaczy wiesz co, raczej nie będziemy ryzykować, bo po pierwsze ten...
Ja nie wiem, kiedy on atakuje. Bo ja stałem koło niego.
No on randomowo, bo on naśladuje, on naśladuje gracza i potem tych mimików
A to po Adze co on ma naśladować? Skakać do, do przepaści.
i tych, <laughs> i tych mimików może być kilka, jeżeli na przykład ciebie by zgarnęła, więc ja myślę, że lepiej to będzie odjechać po prostu.
Mamy sto dziewięćdziesiąt dwa. Odjeżdżamy. Może następnym tym będzie lepiej księżycu.
No, zobaczymy. Latarka jest zapasowa, także.
O, co za baba.
No niestety, co zrobisz?
Ty, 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 ry, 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 ry.
Dlaczego założyłaś maskę? Dlaczego?
Bo chciałam sprawdzić, jak to jest, ale nic nie zrobiło. Jestem disappointed.
Disappointed.
Przecież ja od razu wiedziałem, żeby trzeba uciekać.
Nie, bo... Ale nie, bo patrzcie, oni coś musieli zmienić. Dlaczego to nie robiło nic?
Chcę tylko powiedzieć jedno. Na wszystkich mapach jest albo Stormy, albo Eclipse, albo Flooded, albo Foggy.
To... Przerywa.
Czyli?
Tomek, czemu to nie zaatakowało?
No weźmie chyba Flodet, tylko że...
Przecież, że twoje truchło wziąłem.
Ale czemu nie zaatakowało?
Hmm.
Bo jestem ładny.
Moje życie na marne.
Jak to nie? Przyciągnąłem tutaj dalej.
Ale nie, moje życie było na marne, bo nie zaatakowano.
Chcę tylko powiedzieć, że lecimy na księżyc, który jest stormy.
Ja chciałam wiedzieć.
Czyli?
Nie.
Czyli trzeba, jeżeli y, trzeba wyrzucać wszystkie metalowe rzeczy, żeby cię pierdyknął, nie pierdyknął piorun, jak będziesz chodził.
A latarkę?
E, latarka chyba nie jest plastikowa.
Nie jest plastikowa, bo to z Chin
To
A ja nie mam latarki.
sprowadzane.
A nie, ja mam.
tam są w tym.
P, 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 r, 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 r.
Jak to jest z tym mimikiem? A to gówno robiło ten mimik.
<clears throat> To a gdzie to jest wejście?
Tak, jak zawsze.
Na wprost, nie?
Tak.
Nie ma żadnych bagien. Ło! Ło, ale jebło, walnęło! Ale to jest głośno. I te pioruny są randomowe, jak idziesz z metalem?
Tak, tylko że z reguły teoretycznie... A gdzie Zaga?
Pewnie oberwało już piorunem.
<laughs> Nie gadaj.
Aga?
To.
Jezu, myśleliśmy, że już piorunem
A, idzie.
Boję się.
oberwałaś.
Nie, ja się <laughs> boję.
Hm.
Ty, a? <laughs>
Już mamy duże...
Ja nie wiem, czy na tym, na tym Stormi to będzie fajne.
Ja w sumie niepotrzebnie trochę tą łopatę wziąłem.
No.
O, tu jest trochę fantów. Kuźwa, metal. Ej, tu jest prącie. Słuchać mnie?
Tak?
Wychodzę się już opróżnić. Dobra, klucz noszę w sobie, chodźcie.
Gdzie?
No tu chodź.
Nie, bo ty tam prąd się wyciągniesz.
Nie, jeszcze nie teraz. Za wcześnie.
<laughs>
W sumie lepiej za wcześnie niż za późno, nie?
Freaking shit.
Masz coś?
Ok.
A w szafie popatrzyła?
<laughs> Tomek, błagam cię.
A na górze byla?
Szafie popatrzył. <laughs> To jest kurwa dekiel. Halo!
Brakiem jest.
Co?
Co?
Brakiem jest.
Co cię drapie?
Braken!
A drachen.
<laughs> Braken, a nie drapie.
Macie...
Mamy?
Macie jakieś przedmioty?
Tak.
Dużo. Ła!
Cholera, jest brak.
No.
Ale powiedz mi, ja tam brakiena to jeść jeść, ale tego gówna co tam robi.
Odsuńcie się, odsuńcie się! Słyszeliście ten taki dźwięk?
Tak.
No.
To to jest dźwięk, że w to metalowe konkretnie uderzy, więc no teraz po jednym trzeba nosić, tak.
Po jednym musimy nosić. Ej, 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 słuchać, słuchać.
Tak, pusz-, puszczacie się, ale tu nam nic nie zrobi, bo tu jest e, ta, e, dach jest, nie?
Dobra, lecę.
Tylko trzeba od razu puścić.
U! Alert!
O kurwica.
Ja wypuściłem.
Ale tu... O kurwa.
Teraz nie, mam dźwięk, mam dźwięk, mam dźwięk! Kurwa!
Ty unosisz.
Nie. O kurwa.
Hm. Ciekawe, kiedyś się kapnął, że nie, nie żyje.
O, nie.
Moją latarkę pierdykło. Wojtek coś powie?
Co zostało? Silnik. Eee.
Wojtek, ładujesz się.
Halo?
Halo? Ej, butelka nie jest chyba, nie?
Nie wiem.
Nie fair, znowu jestem dead.
O!
Aj, tak myślałem.
No, trafiło ciebie tak jak mnie.
Ale wiesz dlaczego?
Co to?
Dlaczego?
Bo ja chyba bo ja chyba miałem łopatę.
Wojtek! Wojtek!
A ja nic nie miałem.
Kurwa, co?
I ja zostawiłem na ziemi, odeszłem daleko i mnie pieprzło.
Nie!
Bo to randomowo trzeba uważać.
Na pomoc!
No Aga, musisz odlecieć z tymi rzeczami.
Gdzie oni są?
No ona musi te rzeczy zanieść, bo jeżeli nie, to płotu nie zrobimy.
Halo?
No nie haluj teraz, tylko pier to.
No ona się i tak nie słyszy, ale nie mówię jej tam, wiesz, na tym.
No nie, nie, nie. Nie, bo to by zepsuło zabawę. Pojedynczo. Pojedynczo. Dobra, możesz iść ze samym szkłem.
Halo?
Plus jest taki, że to jest mapa, gdzie mamy zdecydowanie
Tomek?
Co Tomek, moja latarka jest obok, a ten
większą kwotę.
Tomek?
Tomkuje.
I co?
<laughs>
Fuck!
<laughs>
No, ta burza jest masakryczna.
Mogę się wyrobić?
Musisz.
Musisz.
Gdzie jest Tomek?
Mam prądu?
Hmm. Żyjemy, Agnieszko.
Ty!
Ach.
Kurwa, zginął.
Znaczy miło, że ufała, że jeszcze żyje, nie?
Ej, mam jechać?
No tak, nie.
Nie!
Musi chociaż ten jeden silnik przynieść.
Weźcie zagłosujcie, jak mam jechać.
Nie głosujemy, więc...
No nie głos...
Zapieprzaj.
<laughs>
Zginę.
No jak umrze, to trudno się mówi.
No tak, no. Niech zaryzykuje, no niedaleko są te rzeczy.
Musi ten silnik chociaż zebrać, bo kłoty nie zrobimy. Łopatę, Aga!
A. A. Ale dobry ma trik, chowa się.
Tam jeszcze chyba dwie...
Chuj, zginął.
No tak, no tak. Trzeba dwie rzeczy jeszcze. Tam jeszcze dwie rzeczy zostały, ale już...
<laughs> Hmm.
Silnik jest najważniejszy.
Jezu, jak ona dzielna.
Puszczaj! Puszczaj to!
Nie! Fuck! O!
O, zdążyła.
Fuck sake.
Dobra, możemy głosować.
Tak, ale ma już kłotę?
A, dobra. Nie wiem, chyba. Ale masakryczna mapa.
Znaczy ciekawa, śmieszna.
Oh my god.
Śmieszna, tak, pewnie, że tak.
Takie challenge'u trochę. Ja nie wiedziałem, że jak to upuszczę, że nawet jak od daleko to mnie trafi.
Mamy kłotę tej.
A to trzeba daleko odbiec.
A to ja byłem daleko i tak mnie trafiło.
Widocznie trafił cię randomowy piorun.
Może. Ale mamy trzysta szesnaście, więc ja mamy
No
Halo?
kwotę.
popieściło nas, no.
Aga, włącz prąd.
O, ale ty to znikłeś? A to, a ja to nie ja, to prąd.
To prąd.
Popieściło.
Ej, ja się bałam, bo mówię, gdzie jest Tomek? I gadam do niego, a jego nie ma.
Ja, ja na początku zginąłem, bo ja szłem z przedmiotem, opuściłem go na ziemi, odeszłem daleko, a i tak mnie chyba randomowy piorun trafił.
Kto znowu przerzucił ten, ten do światła?
Ja nie, to ty prze-, przeniosłeś.
Ja też nie.
A.
Tam cię przeniosłeś. A i co?
Aha.
I, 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 i.
Mamy trzysta siedemdziesiąt na statku
I z Juru,
Jest, zrobiliśmy
teoretycznie.
wojtusialka.
kwotę.
Ale to jakimś cudem, bo ja myślałam, że ja umrę.
Wiem, widzieliśmy cię.
No nie będę ukrywać, trudna mapa. Ale ja się zastanawiam, czy walnęło mnie dlatego, że miałem łopatę,
Mm. Mm. Łopatę, łopatę, no. Tak cię zmiotło, że nawet ciała nie było.
ale wcześniej, bo mnie poza mapę nas wywaliło.
Mojego też nie. To ciało wyparowywuje.
Aha. Aha.
Tak, ale przynajmniej widzę, że moją latarkę ogarnęłaś bardzo.
Hmm. Tak, wszystko przyniosłam.
Ty, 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 ry, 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 ry.
Ale tak się bałam tych pie-, piorunów.
No mapa trudna, trzeba, znaczy mapa trudna, to jest trudniej.
To wszystko?
Dajcie mi to do, do różka. Czy jak to wszystko?
To wszystko, nie ma.
No co ty?
No wszystko.
Ale bida.
Można by jeszcze klucze dwa sprzedać.
Oh my god. Mówi, mówisz jej Gucci, Gucci. Gucci, Gucci.
Prada, Prada.
Prosi, a, bo, patrz, już otworzyła, widzisz? Gucci, Gucci.
Dobra, to nie będę chyba sprzedawać kluczy.
Ona na Gucci reaguje. Gucci, Gucci, buty, buty, kupisz sobie nowe buty.
Gucci, Gucci, buty,
Gucci,
Prada, Prada.
buty.
Ty nie popychaj mnie.
Gucci. Gucci, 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 Gucci. A? Gucci, Gucci zawsze działa. Ty nie pokazuj dwóch palców, ty.
Może lubi na dwa.
Jezus. Nie, ona lubi Gucci.
Um, chcę tylko powiedzieć, że niestety nie mamy kwoty.
Czemu?
Dwa nam, zabra dwa nam zabrakły, trzysta sześćdziesiąt było.
Jak nie? Nie.
trzysta pięćdziesiąt osiem. Wojtek, zrobiliśmy.
Co ty pierdolisz tej?
Było dwieście czterdzieści, a mamy trzysta pięćdziesiąt osiem.
Weź, Wojtek, gnieć.
<laughs>
Wojtek to Wojtek, on jest hamulec.
Ty, my jesteśmy głupi z Agą, ale czytać umiemy.
Tak, dokładnie.
Przynajmniej cyfry.
Yep.
Ja pierdolę, ale ta mapa, jak ja się, jaka była obsrana.
Trudne było, ale, ale sprawdziliśmy i chyba ja nigdy więcej na nią nie chcę.
No nie.
Mm.
Chociaż szczerze, już wolę chyba prądy, niż kuźwa tego, co się na niego trzeba gapić. Bo stresu, stresa czujesz.
P, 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 r, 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 r.
A, tego.
Jeszcze jak ty krzyczysz, patrzę na niego, patrzę, ja myślę, że nie patrzę. Patrzę na niego, ale nie patrzę.
No, to było tak stressing.
No dobra, ale to słyszymy się w następnych odcinkach, także byli Agnieszka, był też Tomek.
Tak. Bum.
Byłem.
No i co? Do następnego, cześć i pa
Pa,
Pa.
pa!
pa.